To tak właśnie w Isaacu było, że on się obwiniał. To właśnie w Isaaczku tak było, że on się obwiniał za to, że rodzice się rozstali, yy, że był nieposłuszny, niewierny i już mu się tak w łbie zaczął pierdolić. I wtedy właśnie te wizje wszystkie się zaczęły dziać i tak dalej. Lore. To jest przerażające, jak bardzo taki mały dzieciak jest na wszystko podatny. On się z wszystkiego uczy. Wszystko, co on słyszy, wszystko, co mu się dzieje, się koduje już na resztę życia w głowie. <laughs> To, to, to trochę jest przerażające. No bo łatwo kogoś yy, zrąbać. Można coś łatwo źle nauczyć. Kurde, ale to są jaja, masakra. Takie bycie rodzicem. No tak, bo mózg się kształtuje. I chodzi o to, że to trochę jest przerażające, jaką ty masz odpowiedzialność w ogóle. Żeby nie, wysz- nie wyszkodzić żadnej krzywdy komuś. Bo to już na zawsze będzie krzywda. Nie taka na chwilę, jak komuś tam robisz, nie wiem, koledze, tylko to już na zawsze będzie. Jak dziecku coś tam się żeby stało. To jest to duży ciężar. Bycie rodzicem to jakiś, nie wiem, drugi, druga praca. Na przykład ktoś ci zrobi coś niemiłego, to nie wiem, tam jakoś to no przeżyjesz, rozchodzisz i tak dalej, i zaraz zapomnisz, a takiemu dzieciakowi to już tam, już może na amen coś pozmieniać w głowie. Ale też w drugą stronę, jeśli zbudujesz u dziecka pewność siebie, nauczysz dyscypliny i konsekwencji, to w dorosłości będzie terminatorem. No i to też prawda. Zero jakichś TikToków, kurwa, ani nic. Jak się wywróci, to się nic nie stało. I tak mu wpierdzielasz wszystko, żeby właśnie takim terminatorem był. Można odwrotnie zrobić. I samobój w wieku trzynastu lat? <laughs> Co ty żeś napisał, kurwa? Ty myślisz, że <laughs> TikTok jest tak bardzo potrzebną rzeczą, że ktoś byłby w stanie <laughs> takie coś zrobić, bo nie miał tego w dzieciństwie. Nie przemyślałeś tego chyba. Zobacz, jak to wygląda w ogóle. O ciągłych wymaganiach i takim maksowaniu dziecka. No on nie idzie do wojska, kurwa, ale... No tak, nie ma co tak przesadzać, ale... No na pewno ważne są to takie rzeczy, żeby nauczyć takiego dzieciaczka. Właśnie, żeby miał pewność siebie i tak dalej, nie przejmował się. Jak coś mu tam nie wyjdzie, żeby próbował znowu, drugi raz, trzeci. Ciekawy, żeby był.